Devolay to polski dementor, wysysa z nas wolę życia od chrztu aż po pogrzeb. Kotlet, który zna więcej naszych rodzinnych sekretów niż własna babunia. No bo przecież nie ma uroczystości bez niego, zastanówcie się. Komunia, Devolay. Wesele, Devolay. Imieniny, Devolay i tak w kółko i kółko. To nie jest danie, to jest już teraz obowiązkowy rekwizyt, jak plastikowy obrus i wódeczka w zamrażarce. On nie jest wyborem, on jest losem. Devolay to taka kulinarna wersja Windowsa X P. No niby przestarzały, nie ma wsparcia, niby śmieszny, a i tak wszyscy go instalują, bo tak się robi. I tak siedzimy, przeżuwając tę panierowaną relikwię, jakby była sakramentem narodowej kuchni polskiej. To nie jest potrawa, to jest już taki polski rytuał przejścia. No bo jeśli go nie ma na stole, to znaczy, że impreza była co najmniej nielegalna. A teraz pytanie do ciebie. Czy naprawdę chcemy, żeby nasza wieczność pachniała smażonym masłem i bułką tartą?